Kolejne porównanie sekatorów. W tym filmie porównamy sobie osiemdziesiąt sześć zero pięć Pro i osiemdziesiąt sześć siedemnaście. Jeżeli chodzi o podstawowe różnice, to e, troszeczkę inna budowa, już nie mówię o, o wyglądzie wizualnie, e, napięcie inne. Tutaj osiemdziesiąt sześć siedemnaście, gdzie jest bateria dwadzieścia pięć, e, Pro ma dwadzieścia jeden woltów. Tutaj baterię e, w te mniejszej mamy, tu jest najmniejsza i tu najmniejsza, dwa amperogodzinowa, a tu mamy dwa i sześć, dwa i sześć amperogodziny. Ten sekator posiada funkcję ochrony palca i wyświetlacz liczby cięcia. Tutaj no, jedynych z dodatkowych rzeczy jest funkcja progresywnego cięcia. Jeżeli chodzi o, o ceny, około tysiąc sześćset złotych, około tysiąc złotych. Także no, jest około sześćset złotych dopłaty, powiedzmy, że za wyświetlacz, funkcję ochrony palca, no i, i większe, większe napięcie. Zacznijmy od wagi. osiemdziesiąt sześć siedemnaście, dziewięćset siedemdziesiąt trzy gramy. Tu mamy dziewięćset sześćdziesiąt dwa, czyli Pro jest trochę lżejszy. Z wpiętą baterią waży tysiąc trzysta trzydzieści jeden gram model osiemdziesiąt sześć siedemnaście, a Pro tysiąc dwieście siedemdziesiąt. Czyli tak tutaj, jeżeli chodzi o wagę, to Pro wypada trochę lepiej, bo jest lżejszy. Włączymy sobie. Spójrzcie, tak, tutaj mamy wskaźnik procentowy naładowania baterii. Tu się tam pokazuje liczba cięcia i pokazuje, czy jest otwarte, zamknięte. Dwa rozwarcia, w jednym i w drugim takie same poziomy. Tak, i tu mamy już ochronę palca, czyli coś jak, jak w G zero cztery. Uruchomimy sobie Pro. Rozwarcia są takie same na duże i na mniejsze, tak, czyli cztery centymetry i trzy centymetry. Jeżeli chodzi o tempo pracy, na małym rozwarciu, nie wiem, czy na filmie to widać, ale, ale osiemdziesiąt sześć siedemnaście jest szybszy. Na dużym ta różnica pewnie będzie bardziej widoczna.
Tak, jak widać jest na dużym ta różnica jest bardzo duża. No tutaj jest, jest, jest trochę szybszy. Jeżeli co, co jeszcze mogę porównać, tak pokazać progresywne cięcie. Tu w tym osiemdziesiąt sześć siedemnaście działa to dokładniej. Widzicie już od samego początku praktycznie spustu. Tutaj przerzucę też na, na większe. Tu o, dopiero od jakiegoś momentu. Pro. W tym modelu jest, jest bardzo czuły. E, bardziej czuły niż, niż Pro. E, co mogę jeszcze o, o tych dwóch modelach powiedzieć? E, taka kwestia wizualna. Ten ma błyszczący plastik. Wydaje się to jakby takie, no trochę jakby bardziej tandetne. O, tak. Nie mówię, że on jest jakiś miękki, bo wydaje się, że nigdzie się nie ugina pod takim naginaniem, więc możliwe, że jest twardy. Tu po prostu to wygląda troszeczkę inaczej, bo jest matowy taki, taki plastik, oba gumowany, więc fajnie to leży w ręku. Czas pracy, no myślę, że no tutaj ten może mieć troszeczkę krótszy, przez to, że ma tą minimalnie większą e, pojemność baterii. Jeżeli chodzi o zestawy, to też jeżeli jak sobie zobaczycie filmy z prezentacji, to ten ma fajniejszą e, walizkę i, i kaburę taką stworzyła niemateriałową. Też ma kabel e, przedłużający w zestawie. No mówię tylko, że trochę cena, no ma więcej funkcji, jest szybszy, więc ta cena jest troszeczkę inna. Nie wiem, jak w środku wygląda budowa, bo nie porównywałem jeszcze, nie, nie otwierałem takiego. Tutaj jest budową bardziej jak te Kingsony czy Campagnola, więc nie wiem, jak to tam będzie na dłuższą metę pracowało. Powinno być, wygląda w miarę w porządku, raczej masywnie, więc nie powinno być problemów z tym sekatorkiem. Także tak wyglądają oba modele. No, w moim odczuciu no jest szybszy. Ja tnę u siebie tym Pro I tak się moim zdaniem tnie najczęściej na tym małym rozwarciu, więc to jest dość wystarczające do, do takiego normalnego tempa pracy. Ten byłby w porządku, gdyby był trochę tańszy, wydaje mi się, bo cena jest trochę duża w porównaniu mówię, do, do takiego Pro, który jakby technicznie oferuje takie same możliwości praktycznie, a, a kosztuje więcej. No, jeżeli chodzi o funkcję ochrony palca, to, to większość osób, które mają na przykład G zero cztery, to wiedzą, że nie wiem jak tu w tym, na ile jest to czułe, ale, ale w G zero cztery większość osób to wyłącza, bo jak jest wilgotno, nie da się ciąć. Ale tak, no to zobaczcie, jest, nie no, jest, jest szybszy. Jeżeli ktoś by chciał ciąć, że tak powiem, na wyścigi, to, <laughs> to na pewno tym, e, tym więcej się obetnie, szybciej działa. I mm, głośno, jeżeli chodzi o dźwięk pracy, ma też inny, ten taki milszy, że tak powiem. Ale wiecie co też jest, co tak, tym chyba bardziej, nie wiem czy to tak widać, ale jak wezmę tak delikatnie, tym bardziej rzuca silnik. Tak, ten delikatnie. I tu jest wyczuwalny ruch taki, że ten sekator dostaje takiego bardziej niż, bo w Pro też to, to czuć, tutaj czuć trochę bardziej. E, chyba do jednego i do drugiego, no do tego na pewno przedłużki, jeżeli ktoś by chciał, są. E, do tego modelu wydaje mi się, że też, tylko że tu przedłużka jest uniwersalna, będzie pasowała do osiemdziesiąt sześć zero osiem i do piłki elektrycznej, tutaj już dedykowana tylko do tego modelu, ale ogólnie wydaje mi się, że też można się zastanowić nad nim. Jeżeli ktoś by chciał to tempo pracy troszeczkę wyższe i szybsze i, i tą ochronę palca, to, to ten model to oferuje. Jest ich, wydaje mi się, że mniej na rynku, może być później tam trochę gorzej z częściami, ale, ale tak jak w takim porównaniu bezpośrednim do Pro też się wydaje całkiem niezłym sekatorem.